No tak, obiecałem, że będziemy już mówili o muzyce XX wieku, ale jeszcze ostatnia uwaga, która dotyczy specyficznego funkcjonowania muzyki w Europie jako czegoś, co Pierre Bourdieu nazywa znakiem dystynkcji społecznej, znakiem przynależności grupowej itd. Nie jest to oczywiście żadne wielkie zaskoczenie. Bazowa wiedza z teorii kultury mówi nam, że praktyki artystyczne każdego rodzaju, poza wszystkimi funkcjami komunikacyjnymi, światopoglądowymi itd., pełnią jeszcze jedną funkcję, którą nazywamy w skomplikowany sposób, ale kryje się za tym bardzo prosta rzecz, integracją, różnicowaniem. Chodzi po prostu o to, że uczestnictwo we wspólnej praktyce artystycznej o podobnych wyznacznikach integruje określone grupy społeczne, zapewnia im spójność, a jednocześnie je odróżnia od grup z sąsiadujących, ościennych, czy jakkolwiek by jeszcze je nazywać. I znowu, prawdopodobnie w wieku XIII mamy pierwsze w pełni poświadczone wykorzystanie muzyki w taki sposób. Poprzez rozdwojenie, które się pojawia w dwóch różnych miejscach. Po pierwsze, w praktyce muzyki rycerskiej. Chodzi tutaj o opozycję między tak zwanym trobar clus i trobar clar. Czyli między formą popularną, formą jasną, nieskomplikowaną twórczości trubadurów i ich następców w innych krajach europejskich oraz formą świadomie elitarną, ciemną, złożoną. W dodatku zachowały nam się traktaty dotyczące owych dwóch form twórczości trubadurów w formie jawnych polemik, gdzie wprost mamy wypowiedziane, że trobar clus dzięki swojej ciemności, komplikacji i wyrafinowaniu służy także oddzieleniu ludzi o odpowiednim stopniu wyrafinowania od reszty. Pojawia się także po raz pierwszy sformułowany zarzut o populizm i zarzut o komercyjność w stosunku do twórców uprawiających trobar clar. Oczywiście zarzuty te staną się jeszcze poważniejsze w drugiej połowie XV wieku, kiedy dzięki drukowi powstanie prawdziwy rynek muzyczny w Europie i kiedy komercjalizacja stanie się niewiele mniej ważnym zagadnieniem niż w wieku XX i XXI. Mam bowiem głębokie przekonanie, że rynek określa w sposób znaczący muzykę dopiero na naszych oczach. Historia uczy, że problem muzyki i rynku zaczyna się zaraz po wynalezieniu druku. Przynajmniej w Italii, a później w całej Europie. Z drugiej strony w tym XIII wieku wykształca nam się forma motetu, która z pełną świadomością jest komplikowana, z pełną świadomością podporządkowywana strukturom czasem już słuchowo nieuchwytnym, gdzie warunkiem ich rekonstrukcji staje się znajomość pisma i o której to formie traktaty mówią nam wprost, że służy ona wyróżnianiu nowej grupy społecznej, grupy uniwersyteckich dokti, która szuka tego rodzaju znaków dystynkcji I nic dziwnego, ponieważ w uświęconym podziale społeczeństwa, jakie przyjmuje zachodnie chrześcijaństwo, takiej grupy, podobnie jak mieszczaństwa, nie ma. W układzie i podziale na tych, którzy bronią, tych, którzy się modlą i tych, którzy orzą, mieszczanie i zupełnie niesłychana do tej pory grupa intelektualistów powiązanych z uniwersytetami późnego średniowiecza musi szukać nowych znaków dystynkcji, aby wydzielić siebie z całości, w której wedle obowiązującego dogmatu po prostu ich nie ma. To utrzymywanie się form wyrafinowanej muzyki artystycznej jako znaku dystynkcji utrzymuje się przez cały późniejszy okres. Możemy je śledzić przez określenia muzyki ludowej jako muzyka vulgaris i tak dalej i tym podobne rzeczy, aż do pełnych artykulacji końca XIX wieku, a więc tych, które dziedziczy dwudziestowieczna twórczość nowoczesna, a potem awangardowa. Można powiedzieć, że na przełomie XIX i XX wieku elitarność świadoma i podkreślana jest tłumaczona na dwa różne sposoby w Europie. Dla uproszczenia nazwijmy to sobie francuską i niemiecką strategią elitarności. Nie dlatego, żebyśmy chcieli nazbyt mocno wiązać z Francją i Niemcami te strategie, ale dlatego, że właśnie w tych krajach zostały one najsilniej wyartykułowane. Strategia francuska ma charakter arystokratyczny i w dużym stopniu została określona przez pokolenie symbolistów, poetów, muzyków, malarzy i tak dalej, przez całą tę wizję wyrafinowanych zmysłów, czy też dodatkowego szóstego zmysłu do sztuki, czy też ujmując sprawę inaczej, artystycznej, błękitnej krwi, która dopiero pozwala na pełny odbiór subtelności, takich jakie zawiera na przykład muzyka Claude'a Debussy'ego. Trzeba posiadać specjalnie wyrafinowane ucho, coś co jest dane z przyrodzenia, trzeba należeć do owej artystycznej arystokracji, żeby móc się w pełni delektować tym, co tego rodzaju sztuka nam daje. Dlaczego nazywam tą wizję arystokratyczną? Ponieważ nie przyjmuje ona paradygmatu zmiany samego siebie, kreowania własnej tożsamości i tak dalej, ale odwołuje się do mitu z góry danej przynależności, wrodzonej genetycznej łaski boskiej, wszystko jedno, w każdym razie wyróżnienia, które dokonuje się bez naszego udziału i bez naszego wysiłku. W tym sensie jest to zgodne z arystokratyczną wizją tożsamości danej człowiekowi poprzez samo urodzenie. Po drugiej stronie możemy postawić wizję niemiecką, gdzie elitarność muzyki artystycznej, skrajnym przykładem była tutaj twórczość Johannesa Brahmsa, traktowana jest jako swoiste ukoronowanie czy potwierdzenie podjęcia z gruntu mieszczańskiego wysiłku Bildung, a więc tworzenia siebie, kreowania siebie w stronę owego Bild, czyli obrazu, pewnej wizji nowo określonej tożsamości. Mieszczańskie jest to w tym sensie, że w przeciwieństwie do arystokraty mieszczanin jest tym, kim się uczyni. Struktura społeczna nie daje mu żadnej pozycji w momencie urodzenia, a przynajmniej tak to wygląda u bezpośrednich spadkobierców rewolucji francuskiej.
I można dać dowód owego spełnienia między innymi przez nabycie kompetencji w muzyce artystycznej. Dlaczego właśnie w taki sposób? Brzydką drogą znów nam się do muzyki wkrada polityka. Musielibyśmy tutaj powiedzieć wprost o tym, jak wygląda możliwość spełnienia obywatela mieszczańskiego w Niemczech w epoce ponapoleońskiej i potem przez dłuższy jeszcze czas, kiedy zablokowane są możliwości kariery politycznej, kiedy bardzo ograniczona jest możliwość działania w przestrzeni publicznej, a dowód działania, dowód tego, kim się jest i dowód podjęcia wysiłku Bildung można składać niemal wyłącznie poprzez praktyki symboliczne, takie jak filozofia, sztuka i tak dalej. I nic dziwnego, że to one w XIX wieku koncentrują na sobie cały wysiłek, całą uwagę i działanie najlepszych i najwybitniejszych przedstawicieli niemieckiego mieszczaństwa. To odcięcie najaktywniejszej społecznie grupy od możliwości samorealizacji politycznej jest jednym z kluczy do wielkości kultury krajów niemieckojęzycznych w wieku XIX. Niemiec więc, nasz już ustereotypizowany i czysto założeniowy, mógłby odpowiedzieć komuś, kto zarzuca muzyce artystycznej elitaryzm, że brak dostępu do niej jest tylko i wyłącznie dowodem niepodjęcia odpowiedniego wysiłku, dydaktycznego i kształceniowego wysiłku, który zasadniczo jest dostępny każdemu. Do tego służą publiczne czytelnie, publiczne filharmonie i tym podobne rzeczy. Jeżeli więc nie rozumiemy muzyki Debussy'ego, to nasz stereotypowy Francuz może odpowiedzieć, no tak, masz pecha. Nie urodziłeś się z uchem do takiej muzyki. Natomiast nasz równie stereotypowy Niemiec, jeśli nie rozumiemy Brahmsa, odpowie nam to do czytelni i ucz się. Jest to w zasięgu każdego, kto podejmie odpowiedni wysiłek. W ten sposób muzyka artystyczna w kulturze niemieckiej przybiera postać ideału kulturowego, uznawanego nawet przez tych, którzy w niej nie uczestniczą, jako pewien ostateczny sprawdzian owego procesu Bildung. I na tym możemy zakończyć tą wstępną charakterystykę kilku wybranych rysów europejskiej kultury muzycznej. Można by te rysy określić w zupełnie inny sposób, ale wybieram te właśnie, żeby stworzyć materiał do późniejszego mówienia o muzyce wieku XX, ponieważ we wszystkich tych właśnie wymiarach nastąpią najbardziej gruntowne przemiany. Przemiany, które doprowadzą potem, na przełomie lat 50. i 60. do radykalnego zerwania, najpierw w Stanach Zjednoczonych, później gdzie indziej i bardzo problematycznej odbudowy tradycji, jakiej jesteśmy świadkami od końca lat 60. i przez niemal całe lata 70. po dzień dzisiejszy.
Rozpoczyna się jednak historia muzyki nowoczesnej i nowoczesnej kultury muzycznej w Europie nie od prób zerwania, ustanowienia nowego początku czy zmiany tożsamości muzyki europejskiej, ale od czegoś, co Richard Taruskin, którego już tyle razy tutaj przywoływałem i którego jeszcze więcej razy przywołam w dalszych naszych małych wykładach, nazwał maksymalizacją. Maksymalizacja oznacza tutaj poruszanie się wewnątrz tradycyjnych, wytworzonych najczęściej w wieku XIX ideałów artystycznych, z jednoczesnym, nieznanym XIX wiekowi ekstremizmem w technicznej i estetycznej realizacji owego ideału. Ów ekstremizm, krańcowość czy też maksymalizacja wszystkich tradycyjnych wysiłków prowadzi jednak do efektów wielokrotnie antytradycyjnych, takich, które w latach 40. i 50. przyniosą konsekwencje bynajmniej nieprzewidziane przez twórców dominujących w latach 20. i 30. Przyjmijmy na przykład w punkcie wyjścia takie zjawisko jak ekspresjonizm. Nie tylko muzyczny, ale nas oczywiście interesuje przede wszystkim muzyczny, którego relacja względem romantyzmu była choćby w Polsce badana bardzo starannie przez Jarocińskiego. Przepraszam bardzo, w jego książeczce zatytułowanej Ideologie romantyczne. Ekspresjonizm jest zmaksymalizowanym romantyzmem. Mimo tego, że sztuka ekspresjonistyczna, a zwłaszcza muzyka ekspresjonistów może wydawać nam się tak niepodobna do tej, jaką odziedziczyliśmy po romantyzmie. Przejmuje bowiem kluczowe hasło romantyzmu, ideał autentyczności. Odrzucenia konwencji, odrzucenia swoistego społecznego kagańca, ale także kaganca zastanych form artystycznych, w tym form muzycznych, w stronę poszukiwania pełnej ekspresji podmiotowej. Wyrażenia owego, dzięki Freudowi określanemu już wówczas jako nieświadome, niewyczerpujące się w żadnym społecznie usankcjonowanym zachowaniu niepowtarzalnego ja, które w sposób w pełni autentyczny może zaistnieć tylko i wyłącznie w ekspresji artystycznej. Jeżeli ten ideał jest wspólny, to pociąga za sobą w jednym momencie także pewną wspólną cechę – nowatorstwo, ekstremalną innowacyjność. Dzisiaj z perspektywy sztuki dwudziestowiecznej chętnie zapominamy o tym, jak radykalnie nowatorskim ruchem, zwłaszcza w muzyce, był romantyzm. Jak bezprecedensowa była muzyka Ferenca Liszta. Jak niesłychane były propozycje Ryszarda Wagnera. Nie bez racji Mój osobiście ulubiony list Franciszka Liszta do Wagnera nosi nagłówek i inwokację o ty niesamowity. Określa on dobrze to, co miał Wagner do powiedzenia. Analogiczna innowacja pojawia się jako element kluczowy muzycznego ekspresjonizmu. Zwróćmy jednak uwagę, że to traktowanie innowacji jest jeszcze tradycyjne. Inne niż stanie się w latach 40. i 50. Dlaczego? Lata 40. i 50. przyniosą nam pierwszą autonomizację innowacji. Stanie się ona autonomicznym kryterium, które nie będzie potrzebowało dalszych usprawiedliwień. Tymczasem dla ekspresjonistów, nawet tak innowacyjnych jak Schönberg, innowacja ma charakter instrumentalny. Jest poszukiwaniem i wynajdywaniem środków realizacji określonego ideału estetycznego, który nie może być zrealizowany środkami tradycyjnymi i domaga się nowego języka. W tym przypadku tym ideałem jest autentyczność. Jeżeli jednak ekspresjonizm interpretować jako maksymalizację ideałów romantyzmu, zwłaszcza romantyzmu wagnerowskiego, to przecież ekspresjonizm nie był ich prostym powtórzeniem. Gdzie więc zasadza się różnica? Różnica zasadza się na czymś, co moglibyśmy nazwać przyjęciem ideału z denuncjacją jednoczesną jego realizacji. Na czym ta denuncjacja polega? Na tym, że coś, co romantycy traktowali jako innowacyjny język autentyczności, zostaje teraz obnażone jako jedna więcej konwencja społeczna, jako coś, co uległo daleko idącej hieratyzacji i powszechnemu przyswojeniu i ostatecznie oskarżona o fingowanie autentyczności, o stworzenie na miejsce czegoś, co Kandiński nazwie sejsmograficznym zapisem życia wewnętrznego, konwencjonalnych środków jego udawania, jego prezentacji w formie emocjonalnej egzaltacji, która z czasem w opinii ekspresjonistów i przede wszystkim w odniesieniu do neoromantyzmu zaczyna być określana tym nowym wówczas słowem kicz, które wchodzi do słownika krytyki artystycznej, a później także słownika estetyki. Ekspresjonizm, jeżeli więc traktuje całość romantyzmu jako nieudany projekt, jako projekt, który może i rozpoczął od właściwego ideału, ale skończył na jednej wielkiej estetycznej fikcji i nigdy tego ideału nie zrealizował, musi zaproponować pod względem technicznym, brzmieniowym i tak dalej muzykę zupełnie nową, nowe wcielenie tego samego ideału. Czegoś takiego dokonuje Schönberg, zwłaszcza w swojej wczesnej twórczości, w takich dziełach jak Erwartung, jak Księżycowy Pierrot, właściwie od Verklärte Nacht, Rozjaśnionej Nocy z począwszy. Dobrze jest interpretować Schönberga na dwa sposoby jednocześnie. Pokazywać, w jaki sposób jego nowa technika jest konsekwencją przemyślenia rozwoju technik dźwiękowych i języka dźwiękowego do końca XIX wieku. Konwencjonalne historie muzyki zawsze tutaj wskazywały oczywiście na rozkład systemu tonalnego w Tristanie i Izoldzie Wagnera, mówiąc, że Schönbergowi pozostało postawić kropkę nad i i niejako zalegalizować rzeczywisty rozkład funkcji tonalnych. Nic bardziej mylnego. Sensem muzyki Wagnera jest tonalność. Skrajna komplikacja rozszerzonej totalnej chromatyki Wagnera ma sens tylko tak długo, jak długo jest odwlekaniem spełnienia. Jak długo jednak po wielu godzinach nastąpi tonika w postaci zasadniczej. Wszystkie alteracje, wszystkie złożone modulacje Wagnera, wszystkie jego akordy o niespotykanej do tej pory budowie tracą sens, jeśli wyrwie się je z owego kontekstu. Schönberg więc albo źle interpretuje Wagnera, jeżeli takie widzi w nim konsekwencje, albo po prostu czyta go już w kontekście zupełnie nowych ideałów. I o tych ideałach Schönberga następnym razem.